Zaraz jedzenie zostanie podane. No i co? Okaże się, czy lokal o nazwie Mniam Mniam będzie musiał wymienić nazwę na ble ble w razie niepowodzeń. Zapraszam.
Witajcie moi drodzy w coniedzielnej przygodzie bez polityki, bez dram, bez patologii. Fajnie, że jesteście.
Bez przedłużania niepotrzebnie tego epizodu wybieramy się dzisiaj do Coventry. Miasto w Midlands. W Midlands już byliśmy parokrotnie. Tutaj jest playlista, możecie sobie zobaczyć parę odcinków. No i co? I miejscówka, zagadka. A dlaczego zagadka? No dlatego, że na Facebooku widać, że nic nie widać. Jest tam danie dnia, dania dnia, czy mile dnia, no wiecie, zupa i główne danie. I fajnie tutaj jest, od razu zauważyłem, że są dwie opcje, dwie dania. Tylko że piękno tego kanału polega na tym, że bardzo często, i dzisiaj jest tak, nie mam pojęcia, co zjem. Nawet nie sprawdzałem dzisiejszego Facebooka, także nie wiem w ogóle, jakie mają dania dnia. Jeżeli oglądacie mnie już od jakiegoś czasu, za co jestem mega wdzięczny, to dobrze wiecie, że ja często nie jem dań dnia. Po prostu lubię zobaczyć, co jest na innej karcie, na tej głównej karcie dań i mam nadzieję, że Mniam Mniam takową ma. Na Mniam Mniam w ogóle nie ma żadnych zdjęć, nie ma zdjęć potraw, nie ma zdjęć porcji, jakie są i ja to wszystko oczywiście z cenami dowiem się i co? No i w podsumowaniu wszystko powiem. W podsumowaniu, na które już teraz Was zapraszam i powiem Wam taką prywatkę, że taką pogodę, jaką mamy dzisiaj, uwielbiam. To jest idealna pogoda na jazdę w ogóle samochodem, dla mnie osobiście. I to jest idealna pogoda na nagrywki, bo nie ma żadnego słońca, nic nie odbija. Także dla tych, którzy marudzą i nieraz, nie wiem, wypisują, że zacieszam, jakbym nie wiadomo gdzie się stołował, to mam niestety dla Was złą wiadomość. Ja ogólnie nagrywam epizody praktycznie w każdą sobotę. Zawsze sobie organizuję weekend tak, żeby wsiąść w samochód, pojechać i zjeść polskie jedzenie, bo taka kolejna prywatka, moi starzy widzowie już o tym wiedzą, ja nie jem w ogóle polskich obiadów w domu. Dla mnie to jest zbyt czasochłonne, ogólnie takie na co dzień kuchnia polska jest taka ciężka dla mnie.
Dlatego ten content dla mnie jest nie dość, że przygodą, odwiedzam fajne miejsca, odwiedzam miejsca, w których nigdy bym nie pojechał, gdyby nie ten content. I Coventry nie jest takim miejscem, bo w Coventry raz w życiu już byłem, nawet dwa razy w życiu byłem. Ale i właśnie, byłem w Coventry i pamiętam, że tam mieliście taki duży supermarket. Dajcie znać, czy on nadal istnieje. No i nieraz mam tak, że z powodów moich prywatnych powodów nagrywam parę epizodów do przodu. No i tak wyszło akurat tym razem, że miesiąc, nawet trochę ponad miesiąc, 5 tygodni nigdzie nie byłem. Moje podekscytowanie sięga zenitu, bo mam w ogóle ochotę na takiego, nie wiem, schabowego z jajkiem. Nie wiem czemu od paru tygodni chodzi za mną to, schabowy z jajkiem. Mam nadzieję, że może załapie się na mizerię, którą uwielbiam. No i bro, czy się załapie, dowiecie się za chwilę. Słuchajcie, nie przedłużamy tego epizodu moim ględzeniem, u mnie pełna koncentracja, a dla was ten ciekawszy kącik, czyli kącik PL bawi, Ania uczy. Aniu, powiedz coś tam ciekawego na temat miasta Coventry.
Coventry to jedno z ciekawszych miast Anglii, z bogatą i trochę dramatyczną historią. Kilka faktów, które mogą Ci się spodobać. Średniowieczne znaczenie. W średniowieczu Coventry było jednym z najważniejszych miast Anglii, znanym z handlu tkaninami i rzemiosła. Legenda Lady Godiwy to właśnie tutaj miała miejsce słynna legenda o Lady Godivi, która według podań przejechała nago przez miasto, by zmusić swojego męża do obniżenia podatków dla mieszkańców. Druga wojna światowa, Coventry zostało niemal doszczętnie zniszczone podczas nalotów Luftwaffe w 1940 roku. To wydarzenie zapisało się w historii jako Coventry Blitz. Zniszczeniu uległa m.in. gotycka katedra Świętego Michała, której ruiny do dziś są pomnikiem pamięci. Nowa katedra? Tuż obok ruin starej katedry powstała nowa, modernistyczna świątynia, uważana za jeden z najważniejszych powojennych projektów architektonicznych w Wielkiej Brytanii. Motoryzacja. Coventry przez wiele lat było sercem brytyjskiego przemysłu motoryzacyjnego. To tutaj działały takie marki jak Jaguar, Triumph czy Rover. Miasto pokoju i pojednania. Po wojnie Coventry stało się symbolem pojednania. Miasto nawiązało partnerstwa z wieloma dawnymi miastami wroga, między innymi z Dreznem w Niemczech czy Wolgogradem w Rosji.
Po 2 godzinach jazdy witajcie w Coventry.
Siema, jesteśmy na miejscu i powiem Wam, że w ogóle się nie spodziewałem, nawet nigdy nie patrzę na to. Jest mecz i ten stadion tutaj chyba jest w ogóle obok, masakrycznie dużo ludzi, ale na szczęście znalazłem miejsce i to miejsce jest, zakładam, bo na Google Mapy też było dosyć dużo samochodów zaparkowanych. No i co? No i to jest centralnie naprzeciwko tego. Także co, nie przedłużamy, mniam, mniam, obyście byli mniam, mniam. PL-owska armia, zapraszam.
Marzenia się spełniają, danie zamówione, danie główne, nie mogę się doczekać. Same kombo, o którym marzyłem dzisiaj rano, jadąc do Coventry. Parę już tutaj widzicie ze startera, ale tradycja musi być podtrzymana i na szczęście dla tych wrażliwych będzie tradycja dzisiaj kompotowa, zdrówko wypite za mniam mniam, za Kasię, za Coventry i za Was, moi drodzy widzowie. Na starter był do wyboru rosół albo zupa szefa. W tym przypadku zupa szefowej Kasi. No i co? Ja spróbuję i zaraz Wam pokażę co i jak. Troszkę pikantna. Dobra, chodźcie i patrzcie na to. Ziemniaczki, mięsko, a to są jakieś liście. Ale jakie? To miałem się dowiedzieć od Kasi, ale wiecie co? Możecie mi w komentarzu napisać. Jest ta zupa trochę pikantna, tak jak powiedziałem, ale taka ilość pikantności mi naprawdę odpowiada. Jedyne co to mi troszkę brakuje tutaj kromki chleba. W oczekiwaniu na danie główne powiem Wam taką drobną ciekawostkę, że wiadomo, że chciałem deser. No i co? I tutaj jest ogromne zaskoczenie. Zaskoczenie na plus, nie? Tak mi się zdaje, że słowo zaskoczenie to jest na plus, a nie wiem, rozczarowanie to jest na minus. To tutaj to coś jest na plus. Mógłbym Wam powiedzieć w ogóle, co tutaj widzę, ale nie jestem aż takim egoistą i Wam pokażę. Pamiętajcie, marzenia się spełniają.
Schabowy z jajkiem. Ja wybrałem sobie ziemniaki do tego. Mizeria moja najukochańsza i ogórki kiszone. Dobra, nie mam co przedłużać, powiem Wam, że po prostu marzyłem o tym, o kotlecie i właśnie jajku na górze, o mizerii i o ogórasach. Patrzymy, czy ogóras nie jest kapciem. Taka sytuacja. Chrupki ogóras, przepyszny. Następnie mieszamy mizerię i ją próbujemy. Dobra, próba generalna mizerii. Patrzcie na to. Chyba nawet słyszycie, jak są chrupkie te ogórasy. Wjeżdżamy w ziemniaki. Od razu z koprem. Pyszota. No i co? Gwiazda wieczoru. Kotlet z jajkiem. Powiem Wam, że pyszota. No i co? Ja zajadam się tym głównym daniem. Więcej o nim w podsumowaniu, ale zaraz będzie niespodzianka. Kawa widoczna dla Was. No i co? Pytanie numer 1, jakie zadałem pani Kasi, a raczej Kasi, bo za panią zaraz znowu ochrzan dostanę. Czy mają desery? Bo chcę, lubię desery, tym bardziej raz na tydzień zjeść sobie. Mają naleśniki na słodko, mają pierogi na słodko, to co zauważyłem w menu. Nie zauważyłem ciast w menu. I co? I Kasia powiedziała mi, że do każdego obiadu dają ciasto. Powiem Wam, że niesamowite, chociaż nie spoileruję podsumowania. Patrzcie na to, to jest 3 bit i był jeszcze jakiś tam biszkoptowy, ale 3 bit to jest to. Niesamowite. Brakowało mi tego. No i co? Czarne bez mleka, bez cukru. Hej.
Pyszna. Ja dokończam kawę, dokończam ciasto i zaraz znajdujemy się w studiu na podsumowanie, także nigdzie nie uciekać. Dobra, opuszczamy mniam mniam i idziemy do studia. Witajcie w dzisiejszym studiu. Znajdujemy się tutaj. Za mną są kanały. Jestem na takim małym mostku. W ogóle zobaczyłem to miejsce na Google Mapach. Niesamowite. Uwielbiam takie kanały, jeżeli sobie na przykład pospacerujecie z ukochaną albo pospacerujecie sobie z takim oto tutaj słodziakiem. Piesek Maple. Jeżeli Maple to oglądasz, a ty go nie oglądasz, to ciebie pozdrawiam. No i co? Czas podsumować. Mniam, mniam. Ale zanim to zrobimy, to niesamowite, jak świat jest mały i w ogóle niesamowite pomiędzy moim wyjściem z mniam mniam, a tutaj przedostaniem się, spotkałem Big Bułę, Agata i Michał. Świetni ludzie. Big Buła, jeżeli tego epizodu nie widzieliście, to też go tutaj zobaczcie. Dobra, Agata, Michał, jeszcze raz wszystkiego dobrego Wam, fajnie Was było zobaczyć, ale teraz pełna koncentracja na Coventry, mniam mniam i Kasi. Na wstępie, jeżeli chodzi o miejscówkę, to najważniejsze info ze wszystkiego. Nie mają tam toalety. Musicie sobie załatwić wasze potrzeby przed przyjazdem. Zakładam, że miejscowi wiedzą o tym, ale mówię o takich wybrykach natury, jaki jestem ja, że pojadę sobie 2 godziny na obiad, nie mam z tym najmniejszego problemu. Załatwcie sobie wszystkie potrzeby gdzieś na serwisie, do McDonaldów jedźcie. Chyba najlepszy właśnie cel McDonaldów to jest w ogóle darmowa toaleta. Nie ma toalety, to jest info numer 1. Info numer 2, nie ma alkoholu. Są kompoty, są napoje, są kawy, są herbaty. Ja do tego obiadu, który dzisiaj miałem, to po prostu zimne piwko byłoby czymś niesamowitym, ale nie narzekamy. Jest kompot i ten kompot był smaczny. Zanim powiemy ceny, zanim dowiemy się i wy się dowiecie, ile za to zapłaciłem, to może omówmy lokal. Malutki, cozy lokal. Obowiązkowo sobie rezerwujcie miejsca w razie czego. Nie chcecie tam pojechać i, nie wiem, czekać czy coś takiego, nie? Linki wszystkie, jakiekolwiek znajdę, na pewno Facebook będzie w przypiętym komentarzu i w opisie filmu. Info numer 3, nie ma żadnego info numer 3, po prostu wjeżdżamy w porcję. I co? Zupa. Zupa dzisiaj to była zupa szefowej i tam było z mięsa, to jestem przekonany, że to była po prostu wieprzowina. Jeżeli chodzi o liście, to wiem, co to jest, bo się dowiedziałem od Kasi, ale wy możecie mi w komentarzu napisać, co to jest. Od razu powiem, co to nie jest, bo myślałem na początku, że może to jest szpinak. To nie był szpinak.
Jeżeli chodzi o drugie danie, spore, naprawdę duże. No i to, co chciałem. Jajeczka na kotlecie, mizeria, surówy, przepyszne. Jeżeli chodzi o deser, to było coś niesamowitego, bo ten deser, nie wiem, czy w lokalu powiedziałem, czy zapomniałem, że ten deser jest po prostu częścią tego głównego dania. Oni zawsze dają kawałek ciasta. No i co? Wjeżdżamy w ceny. Ale zanim w te ceny wjedziemy, to powiem Wam, że udało mi się, bo myślałem, to znaczy nie tyle co myślałem, co widziałem, że trochę ma padać, jak przyjadę do Coventry i wiedziałem, że chcę tutaj zrobić sobie to studio. Na szczęście nie pada, zaraz może się rozpadać, już mam to gdzieś, jadę do domu. Także co? Ten gościu znowu nade mną czuwał. Ceny zaczynamy od kompotu i szklanka kompotu i na pewno były też tam dolewki możliwe. Szklanka kompotu kosztowała 50 pensów. I to jest coś niesamowitego, bo zupa i danie dnia, ten main, to był po prostu taki jakiś zestaw. I zupa szefowej, danie dnia i do tego gratis kawałek ciasta kosztowało 14 funtów. Do ciasta, które było pyszne, chociaż zaraz o tych smakach wszystkich powiem, do ciasta musiała być kawa i ta kawa kosztowała 2 funty. Za całość w mniam mniam zapłaciliśmy 16,50. W ogóle zanim wypowiem się na temat ceny, na temat smaku, porcji i ogólny werdykt, zanim damy na temat <laughs> mniam mniam, to zobaczcie na to, właśnie o to mi chodziło z Narrow Boat. Tak sobie płyną i oni będą płynąć przez ten mostek i uciekają tam. Za mną wypływa Narrowboat. Jeżeli w ogóle wiecie, jaka to jest polska nazwa takich łodzi, to napiszcie w komentarzu. Dobra, słuchajcie, porcje spore, naprawdę duże. Ja po prostu najadłem się konkretnie i to jeszcze ciasto za darmo, niesamowite. Ceny niesamowite. 16,50 za to wszystko, co zjadłem, to jest niesamowite. Smak, pyszota, mega domowe to wszystko, ta zupa, ten main, to ciacho było przepyszne. No mówię, no tam nie ma tego alkoholu, ale to nie ma takiego znaczenia. Powiedziałem Kasi, że fajnie byłoby, jakby ta kromka chleba była. Jeżeli chodzi o mizerię, to też dla mnie to było takie ogórki przepyszne. Dla mnie osobiście było tam za dużo trochę śmietany i w ogóle też śmietany. Ja dzisiaj mam taki nawet fajny, ciekawy, busy dzień i nie chcę być taki opchany taką śmietaną. Ogólnie prywatnie daję jogurt naturalny, ale to są takie rzeczy, wiecie, mało znaczące. Natomiast znaczące jest to, czy mniam mniam nadal jest mniam mniam. Lokal ten uważam za... To jest werdykt, zaraz będą fanfary, jakby co, <laughs> info dla świeżaków.
Lokal, który smaczy. Przemiła atmosfera, przemiłe tam panie, pyszne jedzenie, te ceny kosmos. Fajny lokal, cozy lokal, malutki, rezerwować sobie stolik w razie czego. No i co, przyjeżdżać. Ode mnie jest smaczy. Dzięki wielkie za to, że tutaj byliście, że spędziliście te parę minut na moich YouTube'owskich wypocinach, które nie zawierają dram, polityki, imigrantów, inżynierów i innych łódkowiczów. Dla tych marudzących na temat ceny, to nie wiem, czy w ogóle wychodzicie gdziekolwiek. Jeżeli ktokolwiek z Was znajdzie się taki, który będzie marudził na to wszystko, co zjadłem i wypiłem i zapłaciłem 16,50. Plusem na przykład wyjazdu do Penzance 7 godzin w jedną stronę był taki, pomimo tego, że nie spoileruję odcinka. Plusem tego odcinka, tej trasy 7-godzinnej jest dla mnie to, że teraz taki wyjazd do Coventry albo Midlands ogólnie 2 godziny w jedną stronę, to jest dla mnie pikuś. Tego Wam życzę. Wsiądźcie sobie w samochód, pojedźcie do Coventry, pojedźcie sobie do Big Buły, zjedźcie sobie jedzonko, pospacerujcie sobie w fajnym miejscu, odhaczcie sobotę jako fajny dzień. Widzimy się w następną niedzielę, godzina 19 UK czasu. Nie przepracowywać się i cieszyć się życiem. Hej!